Biznes przez Sito. Zaprasza Kuba Sito.
A moim dzisiejszym gościem jest Przemysław Powalacz, prezes Geberit Spółka z o.o. Witaj, Przemku.
Dzień dobry.
Przemku, to ciężki czas dla biznesu również. To ja najpierw zapytam ciebie, jak ty się odnajdujesz w tej sytuacji?
Myślę, że próbuję zrozumieć wszystko, co dzieje się wokół, tak jak każdy, bo jednym z podstawowych problemów, jaki mamy, to to, że do końca nie rozumiemy sytuacji, jaka ma miejsce, nie potrafimy przewidzieć rozwoju wydarzeń za 2 dni, za 3 dni, za tydzień. W związku z powyższym przede wszystkim próbuję zrozumieć otoczenie, układając sobie to w głowie, przełożyć na jakieś mądre działanie w kontekście i siebie osobiście, i w kontekście organizacji.
No właśnie, jak twoja organizacja zatem się odnajduje w tym wszystkim, bo ty działasz w branży sanitarnej. Czy do ciebie już dotarły skutki kryzysu, o którym się w tej chwili mówi?
My działamy w branży rzeczywiście sanitarnej, instalacyjnej, w branży wyposażenia łazienek, toalet publicznych i z punktu widzenia modelu biznesowego, jaki realizujemy w Polsce w zakresie dystrybucji, my jeszcze kryzysu jako takiego nie odczuliśmy, ponieważ dystrybuujemy nasze asortymenty do naszych dystrybutorów, naszych dealerów, do salonów sprzedaży. Nasi partnerzy w miesiącu marcu, który zakończyliśmy niedawno, chcąc zabezpieczyć swoje magazyny i być gotowym, aby cały czas dostarczać na budowy, które, jak pewnie wiesz, cały czas funkcjonują, zdecydowana większość z nich pracuje. Muszą być gotowi, żeby te asortymenty, które my wytwarzamy, mieć. Myślę, że pierwsze symptomy kryzysu takiego przez dużą literę K pewnie zobaczymy w najbliższych tygodniach. Widzimy to już obserwując mniejszy zdecydowanie potok klientów w sklepach budowy wykończeniowych, wielkopowierzchniowych. Część tego rynku przesunęła się oczywiście do e-commerce'u, natomiast również tam te rejestry nie są tak duże, żeby można było nadrobić stracone obroty na rynku konwencjonalnym.
Ja staram się w trakcie mojego programu też zobaczyć i podejrzeć daną branżę nieco z bliska. Jestem ciekaw, jak oceniasz, z której strony tak naprawdę w ciebie uderzy najbardziej? Które czynniki będą miały największy wpływ na twoją organizację?
Na branżę czy na organizację, bo to jest bardzo...
Znaczy, na twoją organizację w kontekście branży też całej, tak?
Znaczy myślę, że wiele czynników, które będą dotkliwe dla biznesu i dla przedsiębiorstw w tym okresie, no i właśnie teraz pytanie, jakim okresie? Okresie kryzysowym, pokryzysowym, ponieważ ja nie czuję się absolutnie na siłach, żeby prorokować w tej chwili na przykład jaki kształt w zakresie kształtu krzywej będzie miał ten kryzys, bo słyszy się o literach V, U, W czy L, tej najbardziej, można powiedzieć, pesymistycznej, takiej hiobicznej wizji, że to będzie płasko i bardzo nisko i nie wiadomo jak długo, czy będziemy to mierzyć w tygodniach, czy będziemy to mierzyć w długich miesiącach.
Więc ja myślę, że wiele z tych czynników, które dotyczą wszystkich, będzie dotyczyło również nas. To będzie na pewno problem związany z mniejszymi dochodami inwestorów indywidualnych, konsumentów, z kryzysem w wielu branżach, na przykład w hotelarstwie, które w tej chwili bardzo cierpi, w branży turystycznej. Również dostarczamy swoje produkty na wiele obiektów związanych z tą branżą. W związku z powyższym pytanie, na ile ta branża będzie skłonna do tego, aby udoskonalać swoje aktywa, aby remontować swoje podwoje. Ile takich planów sprzed epidemii będzie weryfikowanych. Oczywiście to również, tak jak powiedziałem, zamożność i dostępność wolnych środków na remont, na wyposażenie łazienek inwestora prywatnego, konsumenta, który być może w związku z mniejszymi dochodami osobistymi będzie miał inne potrzeby. Część z klientów straci prawdopodobnie zdolność kredytową, a przez to będzie musiał przesunąć swoje plany albo zrezygnować ze swoich planów nabycia nowego lokum, a jeśli nie nowe lokum, no to nie będzie tej substancji, która powinna być wyposażona w asortymenty, które my produkujemy.
No właśnie, i tu pojawia się pytanie, jak zadbać w tym kontekście o to swoje business continuity, tak naprawdę mówiąc.
Znaczy przede wszystkim musimy się bardzo mocno przyglądać temu, jak wygląda poza strumieniami przychodów, jak wygląda nasza struktura kosztowa, bo zakładając, że musimy się mierzyć z mniejszą skalą przychodów, będziemy musieli właściwie przeorganizować strukturę kosztów, zobaczyć, na jakie wydatki możemy sobie pozwolić, na jakie nie w tym roku, jakie z projektów będziemy musieli być może opóźnić. Jesteśmy w tej chwili na etapie tego typu i analiz, już konkretnego prognozowania, konkretnych decyzji, posunięć także. Także to powiem w ten sposób, kryzys to jest taki czas, w którym bardzo, w mojej opinii, jak na dłoni wychodzi, że robota dobrego lidera w biznesie, przynajmniej ja tak ją rozumiem, jest robotą, która składa się z jednej strony oczywiście, szczególnie w tym specyficznym kryzysie, a mianowicie takim, który dotyka w ogromnej mierze tych najbardziej osobistych, intymnych uczuć, naszych największych lęków związanych ze zdrowiem, związanych z życiem. Musi się wykazać ogromną wrażliwością i działać na tym bardzo takim humanitarnym, antropocentrycznym wymiarze, a z drugiej strony no, trzeba po prostu zarządzać, trzeba po prostu zajmować się tą najbardziej trywialną robotą, jaką jest zarządzanie związane z procesami, z alokacją zasobów, z podejmowaniem decyzji, a nie tylko tym, co nazywamy często szumnie przywództwem transformacyjnym, związanym ze zmianą, z poszukiwaniem nowych rynków, rozwoju. Na to wszystko też pewnie przyjdzie czas, natomiast w tej chwili wydaje mi się, że ten podstawowy duet taki w zakresie aktywności, to ja staram się, na ile potrafię trzymać tej reguły, to przede wszystkim bardzo duża orientacja na ludzi, na zespół, duża wrażliwość w tej mierze, bo tu się bardzo wiele takich trudnych emocji dla nas wszystkich, dla mnie również w jakimś sensie kumuluje, a z drugiej strony takie rzetelne, żeby nie być rzemieślnicze podejście do zarządzania w zakresie krótkoterminowego planowania, szybkiego podejmowania decyzji, optymalizacji niemalże w trybie, jeśli nie dziennym, to tygodniowym planów związanych z pracą z klientami, z naszymi partnerami. Po prostu żmudna menadżerska robota.
Ale to mógłbym właśnie powiedzieć, że w tym kontekście to u ciebie się tak naprawdę niewiele zmieniło, bo trochę znam twoje podejście i z różnego rodzaju konferencji, spotkań. Zatem, czy twoim zdaniem w ogóle w jakikolwiek sposób zmieni się przywództwo dzięki tej albo przez tą sytuację?
Czy zmieni się przywództwo? No pytanie gdzie? Czy w naszym kraju, czy na świecie? Nie mam pewnie takiego oglądu, żeby tego typu opinie wyrażać i tego typu sądy czynić.
Mhm.
Natomiast myślę sobie, że z pewnością docenimy jeszcze mocniej, a to z definicji dobre, komponent ludzki w organizacji i to, że tak naprawdę składają się na nią ludzie ze wszystkimi swoimi słabościami, ze wszystkimi swoimi pięknymi cechami, potencjałem, ale zarazem lękami i tym wszystkim, co cały czas gdzieś tam w nas, ułomnych jednostkach, jakim jesteśmy jako ludzie, się miesza. Ale to piękne, ta zmienność i ta taka niekoherencja, że dobrzy przywódcy potrafią z tego potencjału bardzo, bardzo mocno czerpać.
No właśnie, ja mam wrażenie, że zaczęły liczyć się też w organizacjach po prostu wartości. Czy podzielisz to zdanie, czy będziesz polemizował?
Nie mam podstaw do tego, żeby twierdzić, że tak się stało. W tej chwili, mówiąc bardzo brutalnie, jesteśmy w okresie, w którym bardzo wielu ludzi z obszaru biznesu, doradztwa, coachingu siedzi na takich krzesłach jak ja dzisiaj i próbuje coś mądrego powiedzieć i próbuje zdiagnozować w jakiś sposób sytuację. I mamy bardzo wiele pewnie różnego rodzaju wiekopomnych prognoz i stwierdzeń. Pytanie, czy mamy do tego podstawy. To są tylko i wyłącznie nasze jakieś często mikroprywatne obserwacje. Z mojej perspektywy powiedziałbym tylko dla pewnej polemiki, wartości mogą być bardzo zagrożone, ponieważ ratując w wymiarze tego twardego zarządzania płynność przedsiębiorstw czy byt przedsiębiorstw, aby one mogły kontynuować swoją działalność, aby mogły się utrzymać po prostu na rynku, bardzo często menadżerowie będą zmuszeni do bardzo zdecydowanych posunięć, szczególnie te firmy, które nie dbały o to, aby rozwijać się w sposób zrównoważony, aby mieć pewne rezerwy bezpieczeństwa w różny sposób rozumiane, bo to nie tylko kwestia pokładów gotówki na rachunkach i płynnych aktywów, ale to również kwestia dobrej kultury organizacji. Wydaje mi się, że na pewno te firmy, które mają mocną kulturę organizacji, będą sobie w tym kryzysie radziły lepiej, dlatego, bo zaangażowanie ludzi, kapitał zaufania, skłonność do współpracy w tych trudnych warunkach, kiedy widzimy się tylko tak, jak ja widzę ciebie na ekranie monitora, nie mamy z sobą bliższego i takiego bardziej dla nas intuicyjnego kontaktu, Będą sobie w tych okolicznościach takie właśnie firmy radziły lepiej. Także może się okazać, że tego typu twarde posunięcia dokonają pewnego zaburzenia albo destrukcji, jeżeli chodzi o kwestię wartości, bo przecież najważniejszy jest człowiek, a tu nagle pojawia się menadżer, który musi zakomunikować, że zespół nagle będzie mniejszy niż w okresie przedkryzysowym, w jakiejś tam skali. Bardzo wiele firm, które najbardziej cierpi w tej chwili, będzie do takich decyzji pewnie zmuszonych.
Ja już nawet byłem świadkiem tego typu sytuacji, ale też byłem świadkiem jakby, można powiedzieć, wzięcia odpowiedzialności również za tą sytuację liderów, którzy też stworzyli różnego rodzaju i tworzą w różnych swoich organizacjach, w małym środowisku jakieś fundusze pomocowe dodatkowe. Dbają jednak, żeby ten outplacement odbywał się mimo wszystko w tej trudnej sytuacji, w miarę cywilizowanych warunkach i z jakąś tam dozą empatii.
Jestem przekonany, że tak jest i wszyscy mądrzy i wrażliwi menadżerowie, a wydaje mi się, że wrażliwość to jest taka specyficzna cecha, o której mało się mówi w kontekście przywództwa, bo może nie jest wystarczająco gwarantująca wizerunek mocnego, autorytatywnego rzeczywiście zarządcy, bez względu na to, czy mówimy o kobietach, czy o mężczyznach, bo różnicy tu żadnej nie widzę. Wrażliwość jest jednak pewną cechą, która nie jest zbyt często prezentowana w kontekście takiego zawodu, jaki ja wykonuję, a wydaje mi się, że ona jest istotna, szczególnie w takim czasie i myślę, że najtrudniejsze decyzje i najbardziej radykalne posunięcia w zakresie zmian organizacyjnych, w zakresie decyzji strategicznych trzeba realizować z pewną dozą wrażliwości, szczególnie w takim czasie jak ten cały około covidowy czas.
No właśnie, ja przypuszczam, że nie jedna analiza SWOT tej sytuacji już za tobą i pewnie jeszcze wiele przed tobą, bo tak naprawdę nie wiemy wszyscy, kiedy ta cała sytuacja minie, kiedy to wszystko się skończy, kiedy wróci do normy i jaka to będzie norma przede wszystkim. Natomiast gdyby się miał w tej chwili spróbować określić mocne, słabe strony tej sytuacji, bo ja nie chcę tylko, żebyśmy tutaj marudzili i narzekali na tą sytuację, ona stała się faktem, musimy sobie jakoś z nią radzić. Czy są jakieś pozytywne rzeczy, które w ogóle z tego wyniesiemy?
Ja myślę, że na ten temat napisano już multum bardzo mądrych publikacji i świetnych książek na ten temat, na ile wydarzenia krytyczne, na ile sytuacje nieciągłości, na ile kryzysy są szansą. Więc myślę, że warto się tylko do tych książek i publikacji odwołać. Wymienię tylko jedną, bo ma już dzięki Bogu kilkadziesiąt lat, a napisał ją słynny Peter Drucker, czy Drucker, jak wolą ci, którzy pamiętają jego austriackie korzenie, Age of Discontinuity. W związku z powyższym myślę, że warto sięgać do dobrych lektur, warto sięgać do dobrych publikacji. Ja się staram to czynić, tak z ciekawości Ostatnio podczas wizyty w mojej piwnicy wyciągnąłem ze starych bardzo skoroszytów edycje różnych periodyków amerykańskich dotyczących zarządzania z lat 2009-2010. To są tylko wybrane numery z tych roczników. Dlaczego? Bo to był, jak pamiętasz doskonale, czas pokryzysowy. I po pobieżnym oglądzie znalazłem tu tyle świetnych tekstów, bardzo znanych nazwisk. Mam zamiar w najbliższych dniach próbować do tego spokojnie wracać, szukać mądrych rad, robić dobre notatki, konsultować z mądrzejszymi ode mnie kolegami. Wszystko już było na swój sposób.
To prawda, masz rację, nic tylko sięgać do tej wiedzy, która tam jest, bo jest ona na wyciągnięcie ręki. No dobrze, ale chciałbym, żeby cię na koniec skłonić do tego mimo wszystko, żebyś spróbował się pokusić o taką analizę tego, jak ten świat będzie wyglądać, jak to się wszystko skończy, nie patrząc na to kiedy. Jak myślisz, które obszary naszego życia zmienią się najbardziej?
Myślę, że powiem o dwóch rzeczach zaledwie. Po pierwsze, myślę, że będziemy zdecydowanie bardziej otwarci jako szeroka społeczność. Mam na myśli szczególnie tych, którzy dotychczas tej otwartości nie prezentowali, na technologię. Myślę, że bardzo wielu z nas poczyni refleksję, jak bardzo zaniedbywali swoje kompetencje cyfrowe i jak bardzo bokiem ustawiali się do świata, w którym po prostu media, które w tej chwili umożliwiają nam aktualną rozmowę, czy odbywanie przez tysiące dzieci lekcji w szkołach, jak bardzo pomagają nam funkcjonować i pomagają nam żyć. W związku z powyższym myślę, że to pierwszy efekt i ja go dostrzegam wśród nie tylko niektórych moich pracowników, ale dostrzegam to również wśród swoich znajomych, przyjaciół, a w szczególności moich rodziców, którzy już są wiekowymi seniorami i którzy sięgają bardzo chętnie po tą technologię tylko po to, żeby móc nawiązać ze swoimi dziećmi, wnukami, rodziną lepszy jakościowo kontakt. Więc po pierwsze większa otwartość na technologię i refleksja w zakresie kompetencji cyfrowych. A po drugie myślę sobie, że firmy będą zdecydowanie ostrożniejsze, jeżeli chodzi o planowanie i będą mimo wszystko przez jakiś czas, tak jak to zawsze bywa po kryzysie, nie wiem jak długo, ale na pewno pierwsze lata po tym wydarzeniu będziemy mieli tą lekcję w głowie, że trzeba planować z pewną dozą ostrożności i marginesem bezpieczeństwa. Że trzeba mieć zawsze tak zwany contingency plan. Bardzo często o planie B przy różnego rodzaju budżetach, planach strategicznych się zapomina. Co jeśli się nie uda, albo co jeśli okoliczności się zmienią. Nam zmieniły się w tej chwili drastycznie i oczywiście nikt na epidemię koronawirusa nie może sobie zrobić tak zwanego contingency plan, ale jeżeli stanie się to jednak pewnym stanem umysłu, większa ostrożność, większa czujność na to, co się może wydarzać na rynku, a nie będziemy się tylko w dość bezrefleksyjny sposób trzymali pewnych założeń i być może obdarzonego brakiem pewnej pokory pewnego takiego rysu pewności, że wiemy, jak wygląda branża, szczególnie jesteśmy w niej długie lata i wydaje nam się, że wszystkie czynniki w otoczeniu czytamy w sposób perfekcyjny, to też będzie ogromnie duża korzyść. Ale to nic innego jak specyficzny rodzaj wrażliwości, o której dziś powiedziałem. Nie tylko tej na drugiego człowieka, ale wrażliwości na sygnały, które płyną z otoczenia. Niektóre z nich są szumem, a niektóre z nich są prawdziwym zwiastunem zmian.
To tej wrażliwości w takim razie życzmy sobie wszyscy na koniec. A jak ty generalnie się czujesz w pracy tej zdalnej w tym wirtualnym świecie?
Na pewno wolę bezpośredni kontakt z ludźmi, dlatego staram się tak często, jak mogę, korzystać z technologii wideo. Natomiast próbuję działać tak jak wszyscy w tej chwili, nie narzekam. Na pewno tego typu praca ma swoje korzyści, trochę większa stabilność, mniej czasu w sensie braku przemieszczania się, większa możliwość skrupulatnego zaplanowania, bo nie spóźni się samolot lub nie zostanie odwołany, bo nie utknie się w korkach na 40 minut, w związku z powyższym to wszystko powoduje, że można ten czas jeszcze bardziej efektywnie wykorzystać, ale przede wszystkim staram się mieć kontakt z moim zespołem, moimi ludźmi, którzy robią świetną robotę i staram się ich w tym wspierać, to wszystko.
To my też w takim razie ich pozdrawiamy. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za to spotkanie i za podzielenie się swoimi refleksjami na ten temat. Przemysław Powalacz był moim i waszym gościem.
Biznes przez Sito w każdą sobotę i niedzielę między 15 a 18.